Czy PPP nie jest droższe od tradycyjnych metod realizowania inwestycji?
Partnerstwo publiczno-prywatne i w ogóle zasadność zastosowania formuły PPP do realizacji zadań publicznych rozpatrywane jest często przez pryzmat kosztów, jakie będzie musiał ponieść podmiot publiczny. Warto zauważyć, że w odróżnieniu od tradycyjnych zamówień publicznych PPP wymaga, aby strona publiczna obliczyła, oszacowała, jakie będą po jej stronie koszty w cyklu życia całego projektu PPP, a zatem w ciągu 10, 15, 20 lub 30 lat. To jest podstawowa przewaga partnerstwa publiczno-prywatnego nad metodą tradycyjną. PPP musi być także rozpatrywane przez pryzmat transferu ryzyk, które podmiot publiczny przenosi na partnera prywatnego, związanych z tym kosztami i odpowiedzialnością. Nie jest łatwo odpowiedzieć jednoznacznie na pytanie, czy PPP jest droższą formą realizacji zadań publicznych. Zdarzają się przedsięwzięcia, w których od strony finansowej rozwiązanie to wychodzi korzystniej niż model tradycyjny. W innych z kolei projektach PPP będzie droższe, choć oczywiście nie ma w tym nic złego. Wszystko zależy od tego, jak dużo ryzyka przeniesiemy na partnera prywatnego i ile to ryzyko rzeczywiście powinno kosztować.